Cześć, witajcie. Z tej strony Rafał z bloga Książkowa Wieża. Mamy już czerwiec, w związku z tym przygotowałem dla Was materiał filmowy przedstawiający książki, które przeczytałem w maju oraz takie, które zasiliły moją domową bibliotekę. Czas zacząć. Na początek dwie powieści od Przemysława Dudy. Pięć pustych tronów oraz Drogi donikąd. Obydwie te książki można zaklasyfikować jako fantasy, bardzo mocno inspirowane, nawiązujące do twórczości Tolkiena, oczywiście do znanej trylogii Władca Pierścieni. Są to książki, które łączą w sobie zarówno elementy fantasy, jak i dark fantasy. Przyznam szczerze, czytało mi się je znakomicie i liczę, że i Wam się spodobają, jeżeli tylko po nie sięgniecie. Dalej, kolejna książka od Przemysława Dudy. Tym razem jest to najnowsza jego powieść, wydana w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku pod tytułem Kompania Cieni. Tym razem ta książka została wydana nakładem wydawnictwa Planeta Czytelnika. Różnica? Książka jest nieco grubsza, wyposażona jest w piękne, klimatyczne, mroczne grafiki, które naprawdę potrafią e, rozbudzić fantazję. Natomiast jeżeli chodzi o, powiedzmy, to walory czytelnicze, czytało mi się ją znakomicie. Jeżeli jesteście ciekawi, o czym jest, zapraszam na mojego bloga. Pozostajemy w klimacie fantasy. Janusz Stankiewicz, Gorat, Uderz pierwszy. Ponownie powieść fantasy, ale takie męskie, bardzo mocne fantasy. Mamy tutaj połączenie urban fantasy oraz dark fantasy. Powieść, która na zaledwie niespełna tak naprawdę trzystu stronach zawiera tak dużo akcji, iż po prostu nie sposób się nudzić. Dla mnie było to pierwsze spotkanie z twórczością Janusza i jestem pewien, że nie ostatnie. Bardzo mocno polecam. Świetna książka. I na koniec coś zupełnie innego. Wanda Siubiela, Łączka, Czarna Kostka. Powieść obyczajowa z wyraźnym wątkiem romantycznym oraz takim maleńkim wąteczkiem kryminalnym. Powieść obyczajowa, której jestem patronem. Powiem Wam szczerze, było to moje pierwsze spotkanie z twórczością Wandy. Nie wiedziałem do końca, czego się spodziewać. Natomiast gdy zobaczyłem tą książkę, to od razu wiedziałem, że to będzie coś bardzo ciekawego i ta książka zostanie ze mną prawdopodobnie na dłużej. Po pierwsze, piękna okładka, a po drugie, to czego jeszcze do tej pory nie widziałem w książkach, piękne zdobienia na marginesach. Czytało mi się ją znakomicie i bardzo, bardzo szybko. Już niebawem recenzja tej właśnie książki na moim blogu i na kanale.
To tyle, jeżeli chodzi o książki, które przeczytałem. Było ich aż albo tylko pięć. Czas na książki, które zasiliły moją domową bibliotekę. Na początek dwa patronaty. Pierwszy Jarosław Dobrowolski, Cyjan. Drugi tom trylogii Krwiopijca. Książka, która ukazała się również nakładem wydawnictwa Planeta Czytelnika. Powieść łącząca w sobie elementy fantasy oraz horroru. Pierwsza część, Delirium, bardzo, bardzo mi się podobała. Była to najlepsza powieść fantasy, jaką czytałem w ubiegłym roku. Liczę, że Cyjan nie będzie zwalniał i będzie być może nawet jeszcze lepszy niż pierwszy tom. Na marginesie, przypominam, jestem patronem medialnym tej książki. Piękne wydanie, bardzo mroczne, piękne grafiki w środku. To jest to, co lubię najbardziej. I dalej, drugi patronat to już Lesław Chowaniec, Brama. Powieść fantasy, która jest, przynajmniej jej pierwszy tom, czyli Baszta, była przeznaczona dla młodszych czytelników. Natomiast jeżeli chodzi o Bramę, książka jest znacznie grubsza, więc spodziewam się bardziej rozbudowanej fabuły, świata fabularnego. Natomiast być może, kto wie, będzie to powieść bardziej dla starszych czytelników. Jak będzie w rzeczywistości, już niebawem dam Wam znać na kanale i oraz na blogu. A teraz czas na książki, których nie jestem patronem, ale pojawiły się w mojej bibliotece właśnie teraz, w tym miesiącu. Moi drodzy, Aleksandra, Aleksandra Bednarska. Mroczne sprawki wuja Szkachana. Zbiór opowiadań. Co więcej, będzie to moje pierwsze spotkanie z twórczością Aleksandry. Liczę, że nie będzie to też spotkanie ostatnie, że te opowiadania, opowiadania grozy, co więcej, bardzo mi się spodobają. Jeżeli już czytaliście, dajcie znać w komentarzach, które waszym zdaniem opowiadania z tego właśnie cyklu, z tego zbioru tak naprawdę, są waszym zdaniem najlepsze. Dalej, Wielka Zagadka. Nick Perunow, pierwszy tom Magia i Stal oraz drugi tom Magia i Ogień. Obydwie te książeczki zakupiłem sobie, ponieważ spodobały mi się pod kątem okładki. Pomyślałem sobie, takie science-fiction jako odmiana przyda mi się. Moi drodzy, wedle opisu jest to powieść science-fiction z wyraźnym motywem cyber i, i steampunk. O czym to jest? Za wiele dowiedzieć się mi nie udało. Natomiast jeżeli wy czytaliście te książki, dajcie znać w komentarzach, jak oceniacie ich wartość. Oraz jeszcze jedna rzecz, prośba z mojej strony, dajcie znać, czy jest trzeci tom. Bo jeżeli tak, no to dla zasady, jaka by to nie była historia, chciałbym mieć już całość w swojej bibliotece. Dziękuję Wam za obejrzenie mojego materiału filmowego. Jak widzicie, za wiele nie działo się u mnie w maju, chociaż w sumie pięć książek przeczytanych. Kolejne pięć w drodze. To nie jest całe, wcale zły wynik, ale kto wie, może w czerwcu będzie jeszcze lepiej. Mimo wszystko dziękuję Wam za obejrzenie mojego filmu i zapraszam do oglądania kolejnych, kolejnych, kolejnych filmów na moim kanale. Dziękuję Wam, trzymajcie się ciepło, cześć!